piętnastego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Witkowicach urodził się Antoni Stróżyk, syn Stanisława i Anastazji. Do szkoły uczęszczał w Bytyniu, po ukończeniu siódmej klasy pracował w gospodarstwie rolnym swoich rodziców w Witkowicach. jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku powołany do armii niemieckiej trafił do niemieckiego pułku w Görlitz, obecnie Zgorzelec. Ranny w walkach pierwszej wojny światowej dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset osiemnastego roku trafia do szpitala w Bojnowicach, gdzie zachorował na katar płuc. W grudniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku znalazł się w szpitalu wojskowym w Szamotułach, skąd z pełnym uzbrojeniem ucieka dwudziestego drugiego grudnia i przyłącza się do tworzących się oddziałów polskich w Poznaniu. Trafia do Kompanii Odwachu i Bezpieczeństwa. Walczy pod dowództwem Franciszka Ratajczaka o zdobycie miasta Poznań. dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w składzie pierwszej kompanii, pierwszego Baonu Poznańskiego pod dowództwem Kasprzaka, uczestniczy w walkach na froncie zachodnim Powstania Wielkopolskiego. O zdobycie Jaromierza Babimostu i Kopanicy oraz Bolchoclik. Następnie przeniesiony do pierwszej kompanii C K M siódmego Pułku Strzelców Wielkopolskich, a później do batalionu zaborczego i walczy między innymi o Inowrocław Gniezno i Mińsk Litewski. Później zostaje przeniesiony do kompanii szturmowej sześćdziesiątego szóstego Pułku Piechoty w Grudziądzu, a z tego pułku na szkołę w Grudziądzu. Zwolniony z wojska siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Po zwolnieniu z wojska na krótko wraca do Witkowic. Następnie podejmuje pracę w Instytucie Szczepionek dla Bydła w Jeżewie koło Borku Wielkopolskiego. Później pracuje jako urzędnik w gospodarstwie rolnym i studiuje. Następnie rozpoczyna praktykę felczerską w Borku Wielkopolskim. osiemnastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego roku żeni się z Franciszką Grobelną. Następnie obejmuje gospodarstwo po rodzicach w Witkowicach. Prowadzenie indywidualnego gospodarstwa łączy z praktyką felczerską. Aktywnie działał w Bractwie Kurkowym. Do wybuchu drugiej wojny światowej był również sołtysem wsi Witkowice. dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku powołany do wojska w stopniu sierżanta. Podczas kampanii wrześniowej uczestniczy w obronie Poznania, Gniezna, Kutna, Łowicza i Warszawy. Przekracza Wisłę i z rozbitymi oddziałami polskimi próbuje przedostać się do Rumunii. Wpada do niewoli radzieckiej w miejscowości położonej około trzydziestu kilometrów od granicy z Rumunią. Zwolniony, cudownie ocalony, z niewoli wraca późną jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do Witkowic. dwudziestego czwartego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zostaje z całą rodziną wysiedlony przez niemieckiego okupanta do Generalnej Guberni. Przechodząc między innymi przez obóz przejściowy w Łodzi trafia z rodziną do Stanisławowa koło Warszawy.
W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego uczestniczy w walkach partyzanckich A K w oddziale Józefa Pętaka na terenie wsi Wiśniowie, Henryków, Jabłonna, Legionowo i kopalnia torfu Izabelin. Do Witkowic wrócił, maszerując z frontem radzieckim czternastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Po wojnie prowadził gospodarstwo rolne i aktywnie włączał się w życie społeczno-polityczne. Zmarł dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, pochowany został na cmentarzu parafialnym w Kaźmierzu. dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku w Sokolnikach Małych w rodzinie chłopskiej urodził się Henryk Frąckowiak. W czasie okupacji niemieckiej wysiedlony wraz z rodzicami na tereny województwa lubelskiego. Tam zmarł mu ojciec. Po powrocie z wysiedlenia prowadził z matką gospodarstwo rolne w Sokolnikach Małych. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym do pięćdziesiątym trzecim odbył służbę wojskową. Po powrocie z wojska wrócił na gospodarstwo i wraz z całą rodziną i gospodarstwem przystąpił do spółdzielni produkcyjnej, pełniąc funkcję brygadzisty. A w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym do pięćdziesiątym siódmym piastował stanowisko przewodniczącego. Po rozwiązaniu spółdzielni przejął gospodarstwo, które prowadził do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Z powodu inwalidztwa na skutek nieszczęśliwego wypadku zdał gospodarstwo i przeszedł do pracy w kółkach rolniczych jako księgowy. W latach siedemdziesiątych podjął pracę w Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Kaźmierzu, początkowo jako instruktor skupu mleka, a od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku pełnił funkcję wiceprezesa do spraw handlu i skupu. Poza pracą zawodową aktywnie włączył się w nurt życia społeczno-politycznego. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym do czterdziestym ósmym działał w Związku Młodzieży Wiejskiej Wici. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku został przewodniczącym koła w Sokolnikach Małych. Po zjednoczeniu ruchu młodzieżowego w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku dalej był przewodniczącym Związku Młodzieży Polskiej Koło Sokolniki Małe oraz został wiceprzewodniczącym Zarządu Gminnego Związku Młodzieży Polskiej w Kaźmierzu. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym do pięćdziesiątym pierwszym pełnił funkcję przewodniczącego Związku Młodzieży Polskiej w Kaźmierzu. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku był członkiem Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego, a od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku członkiem Gminnego Komitetu Z S L w Kaźmierzu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku został prezesem Gminnego Komitetu Z S L w Kaźmierzu.
Za swoją pracę był wielokrotnie nagradzany i odznaczany. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku otrzymał Złoty Krzyż Zasługi, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku odznakę honorową za rozwój województwa poznańskiego, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku Medal czterdziestolecia, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Kawalerski Krzyż Zasługi. Otrzymał również wiele wyróżnień regionalnych, branżowych i zakładowych. Od ósmego czerwca dwa tysiące piątego roku pełnił funkcję prezesa Związku Kombatantów R P i byłych więźniów politycznych koło Kaźmierz. Zmarł dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziewiątego roku, pochowany został na cmentarzu parafialnym w Kaźmierzu. dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku zmarł ówczesny proboszcz kaźmierskiej parafii ksiądz Zygmunt Kemnitz. Urodzony jedenastego czerwca tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku w Wylatowie pod Mogilnem w rodzinie nauczyciela Wojciecha i Antoniny z Pokorów. Maturę zdał dziewiętnastego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku w Gimnazjum Świętej Marii Magdaleny w Poznaniu. Po czym studiował teologię w seminariach poznańskim i gnieźnieńskim. Święcenia kapłańskie przyjął dziewiętnastego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i kolejno pełnił obowiązki wikariusza w Czempiniu dekanat kościański, od lipca tegoż roku w Bukowcu dekanat grodziski. W latach tysiąc dziewięćset do tysiąc dziewięćset dwa w Pawłowicach dekanat kropski i tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset cztery w Odolanowie dekanat koźmiński. Pierwszą samodzielną pracę otrzymał w tysiąc dziewięćset czwartym roku jako komendarz w Bonikowie dekanat kościański, a po czterech latach taką samą funkcję w Wyszanowie dekanat kępiński. Od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dwunastego roku duszpasterzował w Kaźmierzu wówczas dekanat obornicki, gdzie był proboszczem do śmierci. Z nielicznych informacji wynika, iż Kemnitz w czasach zaborów aktywny był w polskim ruchu wyborczym, tak podczas swej pracy w Wyszanowie, gdzie uczestniczył w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku w zebraniu wyborczym, jak i później też w Kaźmierzu. Tu wybrano go w tysiąc dziewięćset czternastym roku do Obwodowego Komitetu Wyborczego, wchodzącego w skład Komitetu Wyborczego w Szamotułach. W kolejnych parafiach patronował Katolickiemu Towarzystwu Robotników Polskich w Bonikowie oraz w Kaźmierzu, gdzie w roku tysiąc dziewięćset trzynastym należało dwustu sześciu członków. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku założył w Kaźmierzu Stowarzyszenie Młodzieży Polskiej, Męskiej, któremu też patronował. Był poza tym członkiem zwyczajnym Poznańskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk. Chorował na serce, zmarł w Poznaniu dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku w szpitalu sióstr Elżbietanek, a pochowany został obok swej matki na cmentarzu przykościelnym w Kaźmierzu.
trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku w Kaźmierzu urodził się Zbigniew Tobis, nauczyciel, wieloletni dyrygent chóru imienia Stanisława Moniuszki w Kaźmierzu. Syn nauczycieli Stanisława i Janiny. Podczas okupacji hitlerowskiej uczył się na tajnych kompletach, zorganizowanych przez swoją matkę. Prócz tego pobierał naukę gry na fortepianie. Po zakończeniu drugiej wojny światowej uczęszczał do szkoły powszechnej w Kaźmierzu, a następnie do liceum ogólnokształcącego. Początkowo w Szamotułach, później w Bydgoszczy, gdzie w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym zdał maturę. Dalszą naukę kontynuował w Wyższej Szkole Rolniczej w Poznaniu. Następnie podjął naukę w studium nauczycielskim numer jeden w Poznaniu na Wydziale Filologii Polskiej z dodatkowym kierunkiem muzyka i śpiew, które ukończył w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. Po kilkunastu latach rozpoczął studia zaoczne na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu na Wydziale Filologii Polskiej, po których ukończeniu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku uzyskał tytuł magistra filologii polskiej. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego pracował w Szkole Rzemiosł Budowlanych w Poznaniu jako wychowawca internatu i nauczyciel śpiewu. By ponownie wrócić do szkolnictwa w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Otrzymał wówczas posadę kierownika internatu, nauczyciela języka polskiego oraz instruktora muzyki i śpiewu w Państwowym Technikum Rolniczym w Starym Tomyślu. We wspomnianej szkole powołał do życia kilka zespołów muzycznych i wokalnych, z którymi odniósł wiele sukcesów. W sierpniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku przeniósł się do Wierzenicy w powiecie poznańskim, gdzie kierował szkołą podstawową i uczył tamtejszą młodzież, skupioną w zespołach instrumentalnych i wokalnych. Z powodu śmierci matki Janiny w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku i pogarszającego się stanu zdrowia ojca Stanisława, Zbigniew przeniósł się z rodziną do Kaźmierza. W tutejszej szkole podstawowej objął funkcję zastępcy dyrektora, a później nauczyciela języka polskiego i muzyki. Tutaj założył chóry szkolne i zespoły wokalne, którymi sam kierował. Zdobywały one wielokrotnie pierwsze miejsca w regionie szamotulskim i rejonie poznańskim, reprezentując także Wielkopolskę w konkursach międzywojewódzkich. Na skutek nasilających się dolegliwości w postaci astmy oskrzelowej pierwszego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Zbigniew Tobis przeszedł na emeryturę, pracując nadal w wymiarze kilku godzin w szkole jako nauczyciel śpiewu. Zmarł dwudziestego drugiego marca dwa tysiące pierwszego roku w Kaźmierzu.
piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Pniewach zmarł urodzony w Kaźmierzu dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiątego roku w rodzinie Antoniego i Katarzyny z domu Karczmarek, ksiądz prałat Władysław Swoboda. Autor broszurki pod tytułem Dzieje Kościoła w Kaźmierzu. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym ukończył Szamotulskie Gimnazjum imienia księdza Piotra Skargi. Wstąpił do seminarium duchownego. Jako kleryk często przebywał w Kaźmierzu. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim, pomagając w przygotowaniu niezbędnej dokumentacji do sporządzenia opisu kościoła przed zbliżającą się wizytacją kanoniczną, porządkując tygodniami stare akta kościelne. Zainteresował się historią kaźmierskiej świątyni. Wiadomości zaczerpnięte z tych starych akt umieścił w części historycznej nowo sporządzonego opisu kościoła. Korzystając z innych źródeł historycznych oraz podań ludowych, starał się uzupełnić wiedzę na temat tej świątyni. Początkowo robił to dla własnej przyjemności, nie myśląc nawet o tym, aby to kiedykolwiek opublikować. Jednak w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym na wyraźne życzenie księdza Wacława Faustmana, ówczesnego proboszcza kaźmierskiej parafii, która obchodziła właśnie swoje pięćsetlecie istnienia, zdecydował się na publikację broszurki pod tytułem Dzieje Kościoła w Kaźmierzu. To dzięki tej publikacji poznaliśmy szereg ciekawych wątków z historii kaźmierskiej parafii i gminy Kaźmierz. W latach okupacji niemieckiej przez pięć lat ksiądz Władysław był więźniem niemieckich obozów koncentracyjnych w Mauthausen i Dachau, gdzie był świadkiem strasznego okrucieństwa hitlerowców wobec więźniów. Po wyzwoleniu obozu w Dachau przez wojska amerykańskie, ksiądz Swoboda przez kilka miesięcy przebywał na leczeniu w szpitalu. Następnie został skierowany do obozów polonijnych na terenie Niemiec, gdzie zbierali się Polacy i osoby innych narodowości wywiezione na teren trzeciej Rzeszy do przymusowej pracy lub do obozów koncentracyjnych, w oczekiwaniu na transporty do swoich ojczystych krajów. Zgodnie z wymogami władz amerykańskich, księża zobowiązani byli chodzić w mundurze wojskowym i otrzymali stopień kapitana. Ksiądz prałat Władysław Swoboda pochowany został na cmentarzu parafialnym w Śmiglu, gdzie przez ponad dwadzieścia dziewięć lat był proboszczem parafii i dziekanem dekanatu. dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w wieku stu jeden lat zmarł Józef Kubala. Józef Kubala urodził się dwudziestego trzeciego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku we wsi Ostoje. W roku tysiąc dziewięćset czternastym w chwili wybuchu pierwszej wojny światowej wcielony został do armii niemieckiej. Walczył na różnych frontach, gdzie aż trzy razy był ranny. Już po wojnie, w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym wstąpił do szkoły podchorążych w Poznaniu i uzyskał stopień kaprala. Po wojnie ożenił się z Heleną Mocek z Kaźmierza, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku wyjechał w poszukiwaniu pracy do Francji. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku pracował tam jako palacz w hucie.
Po powrocie do kraju, za zarobione pieniądze kupił gospodarstwo rolne w Nowej Wsi koło Kaźmierza, które prowadził do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, to jest do momentu, kiedy przekazał je na skarb państwa w zamian za rentę. Kilkadziesiąt lat był też członkiem Ochotniczej Straży Pożarnej w Kaźmierzu. Był również radnym Gminnej Rady Narodowej, członkiem Kółka Rolniczego, członkiem Rady Gminnej Spółdzielni Samopomoc Chłopska. Przez resztę swojego życia mieszkał w Kaźmierzu u swojej wnuczki Heleny Osys, ciesząc się ciągle dobrym samopoczuciem. Wychował dwóch synów i jedną córkę, doczekał się dziesięciu wnuków, czternastu prawnuków i czterech praprawnuków. Pomimo tego, że przez czternaście miesięcy walczył w wojnie polsko-bolszewickiej, dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy skończył sto lat, uzyskał uprawnienia kombatanckie. dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące szóstego roku, podczas spotkania noworocznego pani Maria Sobkowiak z Kaźmierza została odznaczona Srebrnym Krzyżem Zasługi nadanym przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Uroczystej dekoracji dokonał wicestarosta szamotulski Czesław Mańczak w asyście wójta Wiesława Włodarczaka. Maria Sobkowiak, absolwentka Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku do dwa tysiące dwudziestego roku nieprzerwanie kierowała Biblioteką Publiczną w Kaźmierzu. Za swoją pracę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku została odznaczona medalem Zasłużony Działacz Kultury. trzydziestego stycznia dwa tysiące siódmego roku w wieku osiemdziesięciu czterech lat zmarł Antoni Wilk z Chlewisk. Urodzony dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku w Chlewiskach, swoją pracę zawodową rozpoczął w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w należącym do rodziny Niegolewskich gospodarstwie rolnym w Chlewiskach. Po drugiej wojnie światowej kontynuował pracę w tym samym gospodarstwie należącym już wtedy do państwowych gospodarstw rolnych aż do przejścia na emeryturę. Człowiek czynu, doceniany jako działacz społeczny. Był między innymi radnym powiatu szamotulskiego, niejednokrotnie zasiadał w Radzie Gminy Kaźmierz. Antoni Wilk działał również w szeregach Ochotniczej Straży Pożarnej. Był jednym z pierwszych członków O S P w Chlewiskach, która powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Za swoją wieloletnią działalność uzyskał wiele odznaczeń resortowych i państwowych. Antoni Wilk był znanym i szanowanym mieszkańcem wsi Chlewiska. Przez wiele kadencji prężnie działał jako sołtys wsi. Wśród mieszkańców gminy Kaźmierz Antoni Wilk uznawany był za człowieka niezwykle życzliwego i bardzo wrażliwego na ludzką krzywdę. Ceniony za koleżeńskość i umiejętność współdziałania z innymi dla dobra społeczeństwa. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siódmy do dwa tysiące piątego pełnił funkcję prezesa Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych Koła Kaźmierz.
Po rezygnacji z tej funkcji pozostał honorowym prezesem tej organizacji. piątego stycznia dwa tysiące ósmego roku w Maidenhead pod Londynem zmarł urodzony w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym w Kionczynie Wojciech Łubieński, uczestnik Powstania Warszawskiego, pseudonim Miecznik. Po upadku powstania trafił do niewoli, początkowo został wywieziony na Śląsk, a potem do obozu Markt Pongau pod Salzburgiem. Zimą tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku pracował przy odgruzowywaniu Salzburga. Po zbombardowaniu przez aliantów, po wyzwoleniu obozu Wojciech został zabrany przez generała Andersa do Włoch, gdzie kontynuował naukę w liceum w Matino. Następnie dotarł do Anglii, dokąd przeniosła się armia Andersa. Ze względu na krótką przynależność do Narodowych Sił Zbrojnych nie odważył się na powrót do Polski, bo w czasach P R L u skończyłoby się to dla niego więzieniem. Wojciech Łubieński pozostał w Wielkiej Brytanii, gdzie zdał maturę, pracował, uczył się dalej i założył rodzinę. dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące ósmego roku, po uroczystej mszy świętej w intencji zmarłego w kościele w Kaźmierzu. Prochy Wojciecha Łubieńskiego zostały złożone do rodzinnego grobowca przy kościele parafialnym w Kaźmierzu.